Dzień dobry. Kolagenowy żel do mycia ciała. Jest to produkt przeznaczony do mycia całego ciała, zarówno dla kobiet, mężczyzn, jak i dzieci. Mycie jest pierwszym krokiem w pielęgnacji naszej skóry i często błędy popełniane na tym etapie skutkują pogorszeniem kondycji skóry. Dobry produkt myjący powinien łączyć w swoim działaniu dwie cechy. Jednocześnie powinien skutecznie domywać tłuszcz, brud, zanieczyszczenia, nie naruszając tym samym barier ochronnych, w jakie wyposażona została skóra. Kolagenowy żel do mycia ciała łączy te dwie cechy. Zawiera łagodne środki myjące, które skutecznie usuwają brud, tłuszcz i zanieczyszczenia, a jednocześnie zawiera szereg składników pielęgnujących, które dają pełen komfort po zastosowaniu tego produktu. Mamy tutaj między innymi kolagen, który wspiera procesy naprawcze zachodzące w skórze, wspiera regenerację skóry. Ponadto silnie ujędnia skórę i uelastycznia. Mamy tutaj roślinną glicerynę, która redukuje szorstkość naskórka, działa nawilżająco, także betaina działa nawilżająco. Ponadto mamy tutaj składniki o działaniu łagodzącym, kojącym, niwelującym podrażnienia, redukującym zaczerwienienia i do nich należą alantoina i aloes. Aloes ponadto jest prebiotykiem, czyli substancją, która wspomaga prawidłową mikroflorę na powierzchni naszej skóry, co jest niezwykle ważne, ponieważ rozwój prawidłowej mikroflory pomaga wszystkim procesom zachodzącym w naszej skórze przebiegać prawidłowo. Stosowanie kolagenowego żelu do mycia ciała zapewnia dokładne i skuteczne oczyszczenie skóry. Dzięki składnikom pielęgnującym zawartym w produkcie mamy uczucie pełnego komfortu po zastosowaniu tego produktu. Kolagenowy żel do mycia ciała doskonale przygotowuje skórę do dalszych etapów pielęgnacji z kosmetykami Perfect Coll.